Ja chciałbym zaprosić kolejnego prelegenta. Mamy tutaj taki blok budowlany. Zapraszam Pawła Dratwę. Tutaj też Paweł ma stoisko jako W P Z Elbud i Stropy Ma- Mauro. Paweł nam opowie o prefabrykacji żelbetowej i o tym, czy ona się opłaca. Paweł, życzę Ci bardzo udanej prelekcji.
Dzięki. Dzięki za możliwość wystąpienia. Cześć, nazywam się Paweł Dratwa. Dzisiaj wystąpię z prelekcją Prefabrykacja żelbetowa na budowie. Czy to się opłaca? Ale na początek zagadka. Co zaczyna się na ży i po cichu włada Polską? Jakieś... A? Żydzi nie. Żelbet. No ale dlaczego? Bo beton jest najpopularniejszym materiałem produkowanym w Polsce, ale i na świecie. Rocznie produkujemy go niecałe cztery tony na każdego Polaka. To dwa razy więcej niż wszystkich innych materiałów razem wziętych. Dużo się mówi o plastiku, pewnie wielu z Was mogłoby pomyśleć, że produkujemy plastiku więcej. A w rzeczywistości w jeden rok wyprodukujemy więcej betonu niż przez siedemdziesiąt pięć lat plastiku. No ale właśnie to naukowcy cząsteczki plastiku odnajdują w wodzie czy w krwi człowieka, więc nie jest on taki szkodliwy, jest bardziej szkodliwy niż beton, chociaż jakby przebadali polskich polityków, to odnaleźliby beton w ich mózgu, ale intelektualny. No i właśnie, co stoi za sukcesem betonu? Czy jest materiałem idealnym? No oczywiście, że nie, bo jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. Ale beton jest świetnym materiałem w budownictwie, bo w budownictwie jest taka sama zasada jak w deweloperce, czyli trzy razy C. Cena czyni cuda. Jest bardzo tani, kosztuje czternaście groszy za kilogram. Jest też bardzo trwały. Niektóre budowle mają nawet dwa tysiące lat, jest też wytrzymały. Najbardziej skomplikowane obiekty inżynierskie są wykonane właśnie z betonu. Z wszystkich materiałów budowlanych ma najlepsze właściwości akustyczne w porównaniu do grubości. Ma też wysoką ognioodporność. Może on też przybierać różne inne struktury i formy, imitować materiały jak na przykład drewno oraz cegłę. Ma też wysoką pojemność termiczną. Dzięki temu możemy oszczędzić na kosztach ogrzewania i energii, nawet o czterdzieści procent w przypadku właśnie chłodzenia. Oczywiście może też pełnić funkcję dekoracyjną, jest bardzo modny w architekturze wnętrz. To, jak ważne jest budownictwo mieszkaniowe, pokazały poprzednie wybory, gdzie partie polityczne tak naprawdę przekrzykiwały się, kto da lepsze kredyty mieszkaniowe oraz kto zapewni tańsze mieszkania. I to widać też na tym slajdzie, że w budynkach spędzamy ponad osiemdziesiąt procent naszego życia, ale odpowiadają one czterdzieści procent za światowe zużycie energii. Ludzie w przyszłości albo nie będą chcieli, albo nie będzie ich stać na mieszkanie w domach jednorodzinnych na wsi, więc przyszłość jest w tych okropnych, krwiożerczych deweloperach, czyli w was, więc musicie budować.
Na firmie kazali mi nas zareklamować, więc reklamuję. Jesteśmy super ultra nowoczesną firmą, mamy trzy zakłady. Cechuje nas niesamowita jakość, podejście do klienta, bla bla i tak dalej. Możemy iść dalej. Z ciekawostek to założyłem właśnie biuro projektowe w tym roku, konstrukcyjne. Poznałem takiego bardzo dobrego konstruktora w zeszłym roku i w tym roku uczyniłem go jego, moim wspólnikiem, Dawid Milimonka. Tam. Dobra. Ogólnie podejdźcie do nasze stoisko ze swoim projektem budowlanym. Dawid jest trochę jak takie chińskie dziecko na olimpiadzie matematycznej, komputer ma w głowie, na pewno wam zoptymalizuje pro- wasz projekt budowlany. Jeśli tego nie zrobi, to wam dzisiaj stawia drinki wieczorem. Dobra, idziemy dalej. O, o kurde, czekajcie. Słucham? Nie. Nie no, ale oczywiście my nie zamykamy się, nie projektujemy tylko budynków w pełnej prefabrykacji, ale robimy też monolityczne. Czekajcie, bo mi coś się tu... Okej. Okay. Zawsze zastanawiałem się też, co charakteryzuje dobrego dewelopera. Czy on jest najlepszym ekspertem z marketingu, prawa, budowy? No właśnie, coś mi się tutaj... Okej, coś powoli. O. No właśnie jeszcze tak powiem tylko, czym się zajmujemy. Ogólnie jeśli pomyślicie o jakimś prefabrykacie żelbetowym, to raczej go robimy, ale warto dopytać. Was i mnie najbardziej interesują obiekty mieszkalne i tutaj produkujemy ściany jednowarstwowe, ściany trójwarstwowe już z elewacją, stropy sprężone, stropy filigran, balkony i tak dalej. Właśnie zawsze się zastanawiałem, co charakteryzuje dobrego dewelopera. W zeszłym roku dołączyłem do Polskiego Związku Firm Deweloperskich jako ekspert w zakresie prefabrykacji żelbetowej. Dzięki temu uczestniczę na spotkaniach członków zarządu i poznaję też grube ryby ze świata deweloperki. Dodatkowo ukończyłem sobie kurs u Pawła Górskiego Zarządzanie inwestycją deweloperską i obejrzałem też jego wywiad z Jackiem Czarnowskim. No i wiadomo, doszedłem do wniosku, że dobry deweloper no to jest przede wszystkim dobry menadżer, który cechuje się wysokimi umiejętnościami miękkimi, ale korzysta z różnych dźwigni. Wiadomo, że ktoś też zawsze może powiedzieć, że ciężką pracą. Ja wiem, że wy wszyscy ciężko pracujecie, mi też nikt nic nie dał za darmo, wszystko sam musiałem sobie odziedziczyć. No i właśnie prefabrykacja żelbetowa pozwala na korzystaniu z kilku dźwigni jednocześnie. Ale dlaczego? Na przykład finansowo.
Bo budynek ma takie same rozmiary, a zwiększamy jego P U M. Tak naprawdę koszt wyprodukowania budynku jest liczony po powierzchni całkowitej, a nie po powierzchni użytkowej. A my zamieniając ściany o grubości dwudziestu siedmiu centymetrów, bo mają na przykład dwadzieścia cztery centymetry plus półtora centymetra tynku, zamieniamy je na ściany o grubości piętnastu centymetrów. Unikamy też wykonywania niektórych robót budowlanych, jak na przykład tynkowanie czy bruzdowanie. Wiadomo, jak czegoś nie robisz, to za to nie płacisz. Prościej jest też o przedsprzedaż. Tak naprawdę w dzisiejszych czasach bardzo ciężko sprzedają się dziury w ziemi. Jeśli szybko ruszysz ze stanem surowym i ten klient może wejść do tego budynku, zobaczy, że są ściany już gładkie, mają instalację elektryczną, to on nie potrzebuje jakiejś wizualizacji, żeby sobie zobaczyć, jak będzie wyglądało jego wymarzone mieszkanie. Bardzo ważne jest też, dzięki skróconemu czasu budowy zwiększasz R O E i R O I w ujęciu rocznym, co mega pozytywnie wpływa na kondycję finansową Twojej firmy. Kolejną, z-, y, kolejną dźwignią jest dźwignia czasowa. Mówią, że czas to najważniejszy z zasobów. No i właśnie dzięki budowie z prefabrykatów możemy średnio oszczędzać o trzydzieści procent, a zdarza się nawet o pięćdziesiąt procent czas budowy. No to tu już tak naprawdę decyzja należy do Was, co zrobicie z tymi kilkoma miesiącami ekstra w roku, czy poświęcicie je na inny biznes, czy na przykład na rodzinę, czy podróże, bo jak to mówią, na łożu śmierci nikt nie żałował, że mógłby pracować więcej. No ale decyzja należy do Was. Właśnie uniezależniamy się też od warunków pogodowych, bo większość budynku ja przygotowuję w ogrzewanych halach i pracę ograniczamy tylko do montażu. Montujemy tak naprawdę do minus dziesięciu stopni, więc mamy tylko kilka dni w roku, gdzie mamy przestoje. Skraca również się Twoje zaangażowanie jako inwestora nawet do półtorej godziny tygodniowo. Współpracujemy tutaj z generalnymi wiko-, wykonawcami, dzięki którym oni się nie zarzynają cenowo, bo mamy umowę trójstronną, czyli wy bierzecie od nas prefabrykaty, a resztę rozliczacie się z generalnym. Dzięki czemu możesz też poświęcić czas na inne rzeczy, które są ważniejsze dla twojego biznesu, bo ja wiem, że każdy z nas uważa, że on najlepiej wynegocjuje cenę styropianu w hurtowni budowlanej, ale tak naprawdę musisz się zastanowić, czy właśnie ten czas nie lepiej jest spożytkować na poszukiwanie działki, rozpoczęcie innej inwestycji, czy no po prostu na odpoczynek. Unikamy też wody technologicznej w budynku, bo eliminujemy proces tynkowania. Tak naprawdę tynkowanie w okresie zimowym i wygrzewanie tynków to czasami jest koszt nawet kilkudziesięciu tysięcy za samą ener-, energię elektryczną.
Kolejną zaletą jest dźwignia doświadczenia i zespołu. Ty jako mało średni deweloper możesz naprawdę kręcić super wyniki finansowe, a nie mając rozwiniętych struktur. My jako zakład produkcyjny no musimy zatrudniać pracowników na umowie o pracę, no ale tak naprawdę pracownik na umowę o pracę to jest ostateczność, bo jeśli mi pracownik na umowie o pracę zrobi szkodę na sto tysięcy, no to ja się zastanawiam, czy wziąć mu premię, bo się zwolni, a jak firma wykonawcza mi coś zawali, no to po prostu mówię, zapłacę ci, jak to naprawisz. Właśnie posiadamy też właśnie własne biuro projektowe, dzięki temu optymalizujemy konstrukcję, bo dzięki temu, że jest dużo elementów ściennych, możemy zoptymalizować właśnie fundamenty. Dodatkowo projektujemy też w technologii B I M, czyli dostajesz od nas cały model budynku w technologii trzy D. Są tam właśnie wszystkie puszki elektryczne, bruzdy. Dzięki temu możemy też wychwytywać kolizje. Ja sam zatrudniam architekta, który projektuje do was ściany, żeby tak naprawdę odwalić tą robotę za was, bo oczywiście nawet jak ja wam wyślę ten budynek, to wy pewnych rzeczy nie zauważycie. No mówią też, że ekspert to jest osoba, która popełniła wszystkie możliwe błędy w bardzo wąskiej dziedzinie. My się uważamy za ekspertów z prefabrykacji, bo już chyba każdy możliwy błąd popełniliśmy, więc teraz bez problemu możemy zrobić twoją inwestycję. Okej, coś tutaj muszę sobie. E, Przedstawię teraz analizę, analizę osiedla bloku, jedno, bloku wielorodzinnego w Wieluniu. Na pierwszym etapie inwestor e, wykonywał to w technologii tradycyjnej, systemem gospodarczym. Na drugi i trzeci etap e, namówiliśmy go na prefabrykację. Tak wygląda obecnie plac budowy, nawet już, już bardziej zainter-, zaawansowany. Około miesiąc nam zajęły wykonanie parkingu podziemnego, a kondygnacje nadziemne będziemy realizowali co dwa tygodnie. No i tak, już na samym etapie projektowania inwestor zyskał ponad dziesięć procent dodatkowej powierzchni P U M u, bo zmieniliśmy mu właśnie ściany nośne z dwudziestu siedmiu centymetrów na ściany o grubości piętnastu centymetrów. Czekajcie. I tutaj przygotowałem kosztorys razem z firmą G T Construction. Jest to generalny wykonawca. Tam siedzi Jarek, pokaż się, żeby to było bardziej rzetelne. Jarek, tak naprawdę wykonaliśmy już kilka budynków w technologii prefabrykacji. On jako generalny wykonawca realizuje i w technologii tradycyjnej, i w technologii prefabrykacji, więc jest obiektywny.
No i tutaj dochodzi do takich wniosków, że zazwyczaj koszt wykonania budynku jest taki sam. Na czym wygrywamy? Na zwiększonej powierzchni użytkowej mieszkań i na czasie realizacji. No i tutaj, jak widzicie, dzięki temu, że na jednym bloku zwiększyliśmy o sto czternaście metrów kwadratowych powierzchni, inwestor zyskał ponad dziewięćset tysięcy dodatkowego zysku. Skrócił się również okres realizacji, bo tam on to buduje i zajmuje mu to rok. Nie, nie wiemy nawet, czy on się wymieści w osiemnastu miesiącach, a tutaj Jarek podpisał umowę na dziesięć miesięcy i wiemy, że my to zrealizujemy bez problemu. Dodatkowo zmniejszyło się też jego zaangażowanie jako inwestora. On tak naprawdę, współpracując z generalnym, pojawia się tak na budowie raz w tygodniu, a jeśli chodzi o jego pierwszy etap, ciągle ma telefony, analizuje różne oferty, też uczy się na swoich błędach, które go dosyć drogo kosztują. I tutaj niech każdy się z was zastanowi, ile kosztuje jego roboczo godzina, bo oczywiście można negocjować z każdym podwykonawcą, każdą śrubkę oglądać dwa razy, tylko zajmuje ci to ten czas. No i trzeba też to przeliczyć, jak to wygląda w skali całej inwestycji. I tutaj widzicie, że inwestor zyskał ponad dwa tysiące godzin dzięki temu, że podzlecił swoją robotę komuś innemu i może się skupić na właśnie budowie swojej firmy, na pozyskiwaniu nowych działek. Też bardzo ważnym jest gwarancja. Budując za pomocą generalnego wykonawcy, który buduje z prefabrykatów, mamy duże bezpieczeństwo, bo tak naprawdę no, wszystko zależy jakby od was, czy swoją wielomilionową inwestycję powierzycie mi, Jarkowi, gdzie nasze firmy mają no, wielomilionowy majątek, czy klasycznej firmie remontowo-budowlanej, gdzie prezesem jest pan Kazio, który ma tatuaż z wzorem chemicznym na gładź szpachlową, a jego majątek to jest Volkswagen Transporter. No i wiem, że oni często podpisują tak naprawdę te umowy, ale spróbujcie potem wyegzekwować te pieniądze. No i też tak naprawdę często te negocjacje z tymi firmami budowlanymi, jak się coś dzieje, jest jakiś fuck up, no to często nawet są groźby śmierci. My naszym klientom nawet jak coś zawalą, nie grozimy. To też pokazuje, jak wygląda proces modelowania, że nie ma sensu porównywać tej naszej ściany do klasycznego muru i pustaka. Zobaczcie, ile, ile tu jest dupereli, w sensie mamy puszki elektryczne, mamy bruzdy, my to wszystko projektujemy i przewidujemy. Elektryk ma sześć razy mniej roboty. To było na naszej inwestycji w Bytomiu, gdzie, gdy rozmawiałem z elektrykiem, bo tak naprawdę on tylko rozwija peszle.
Właśnie beton może też imitować inne różne struktury i materiały, ale jest tańszy i trwalszy. Te wszystkie zdjęcia były zrobione na naszym zakładzie, oprócz tego na dole po prawej. Tu jest też możliwość pomalowania betonu specjalnymi farbami i te elewacje, tak naprawdę jak elewacja lekko mokra za dwa trzy lata wygląda no już często średnio, to tutaj czasami nawet po dziesięciu latach ten budynek wygląda tak samo. Mamy też nasze przykładowe realizacje. To jest też ważne, bo powstało bardzo dużo zakładów prefabrykacji żelbetowych. Też tak naprawdę teraz, jak rozmawiałem ostatnio z deweloperem i mi mówi coś takiego, wszystko drożeje, ale ja prefabrykaty kupuję taniej niż dwa lata temu. Dlaczego? No bo właśnie tak, bardzo się rozwinął, rozwinęły zakłady prefabrykacji, ale zamknął się rynek skandynawski i niemiecki i masę zakładów produkowało tylko na eksport i teraz skupiają się na rynku polskim, dlatego warto po prostu negocjować i ofertować i porównywać to z technologią tradycyjną. Tutaj mamy też właśnie osiedle w Niepołomicach, gdzie Jarek też jest deweloperem i zaufał nam i nawet nie tylko buduje jako generalny, ale też jako deweloper. Tu mamy osiedle w Bytomiu. Obecnie mamy też właśnie, budujemy blok wielorodzinny w Wieluniu. W Kościerzynie mamy osiedle w zabudowie szeregowej, więc tak naprawdę mamy około na chwilę obecną dziesięć realizacji w różnych miejscach w Polsce, więc zapraszam do obejrzenia, bo jak to mówią, raz zobaczyć to jak sto razy usłyszeć. Realizuje, realizujemy właśnie też skomplikowane geometrie. Tak naprawdę to nie jest, że prefabrykacja to są tylko proste kształty. Tutaj też po prawej jest dom właśnie w technologii ścian trójwarstwowych. Na pewno jest to gdzieś przyszłość deweloperki, ale bardziej na obiektach wielorodzinnych. Bardzo często też nasi klienci zostawiają surowe ściany i to jest też dodatkowy zysk dla dewelopera, bo nie trzeba nawet dawać gładzi i wiadomo, niektórym się to podoba. Wokół betonu też urosło wiele mitów, na przykład to, że jest zimny. To jest nieprawda, bo beton ma po prostu wysoką pojemność cieplną. Dla porównania między poddaszem wykonanym w technologii żelbetowej a drewnianej, żeby osiągnąć taką samą temperaturę w upalny dzień, to muszą pracować dwa klimatyzatory przenośne. To jest bardzo ważne, bo my niedługo w Polsce będziemy wydawać więcej na chłodzenie niż na ogrzewanie i klienci też to mogą docenić, jeśli się to pokaże na liczbach. W bardzo prostym przykładzie można klientowi powiedzieć, że słuchaj, idziesz do kościoła, w lato jest przyjemnie chłodno, w zimę w miarę ciepło i to jest właśnie dzięki tej akumulacyjności cieplnej, bo mamy masę darmowej energii, która dociera do nas przez okna i tutaj warto to wykorzystywać i naprawdę nawet jak się liczy charakterystyki energetyczne, to bierze się to pod uwagę.
Bardzo ważna jest też akustyka, która często w Polsce była tak zaniechana w przeciwieństwie do Zachodu. I tutaj ściana żelbetowa o grubości piętnastu centymetrów ma taką samą izolacyjność akustyczną, co poroterm o grubości dwudziestu pięciu centymetrów. Dodatkowo te badania były przeprowadzone w warunkach laboratoryjnych, czyli były super wykonywane spoiny podczas murowania, a w rzeczywistości wiemy, jak jest. Dodatkowo jeśli budujemy z prefabrykatów, to tak naprawdę budujemy z różnych elementów, które łączymy ze sobą i na przekładki dajemy specjalne elastyczne materiały, które redukują dźwięki uderzeniowe, bo na przykład w przypadku wielkiej płyty za komuny nie było pływających podłóg, czyli nie było żadnego styropianu na podłodze, przez to jak ktoś idzie właśnie szpilkami na piętrze, to tak słychać. Teraz oczywiście to już wyeliminowaliśmy. No chciałbym też tak oddzielić, że wielka płyta to nie jest to samo, co prefabrykacja nowoczesna. Tutaj widzicie budynek, który był wykonany w technologii trójwarstwowej, nie, prze, nie przeze mnie, tylko przez firmę Budizol. No i jak wyglądają te bloki z wielkiej płyty. Oczywiście jest dużo reklamacji związanych z wielką płytą, tylko porównywać dzisiejsze budynki do tych sprzed pięćdziesięciu lat, to tak samo możemy sobie porównywać samochody. Wtedy to i tak był szczyt techniki, ale pewnie każdy z nas wykonywał jakąś czynność, która wymaga staranności i dbałości o szczegóły, będąc pijanym. No i wyobraźmy sobie sytuację, że jeden deweloper czterdzieści lat temu wybudował cztery miliony mieszkań, ale był najebany. Ma prawo być krzywo? Ma. I dlatego trzeba grubą kreską oddzielić prefabrykację nowoczesną od bloków z wielkiej płyty. Na dodatek, nawet gdyby to był jedyny problem, z materiałów, które miały być do wykonania czterech milionów mieszkań, pożyczyli sobie materiału do budowy dwustu tysięcy domów, więc to też pokazuje, jak my możemy nasze prefabrykaty zostawiać w stanie surowym. Na przykład w polskim klimacie bardzo ryzykowne jest stosowanie płytek na balkonie, bo mamy kilkadziesiąt cykli rozmarzania i odmarzania. Tak naprawdę klient po każdym sezonie powinien sprawdzać, czy fuga nie została w jakiś sposób uszkodzona. Tutaj, kupując prefabrykaty, zostawiasz surowy beton, a klient już sobie we własnym zakresie coś z tym zrobi. Albo zostawi. Tak samo jest ze schodami. Nie potrzebujemy dawać płytek na schodach, które generują nam dodatkowe koszty. Możemy zostawić surowy beton.
To tyle. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do obserwacji mojego kanału, gdzie też właśnie dzielę się prefabrykacją, promuję nowoczesne budownictwo.
Paweł, Paweł, bardzo dziękuję. Jeden argument mnie bardzo mocno przekonał.
Jeszcze jakieś pytanie?
Ten jeden z ostatnich.
Tak. Jakieś pytanie? Okej, czekaj. Aha, przełączone. To ci dam. Paweł Dratwa, prefabrykujemy.
Po, po, podejdziecie do Pawła, będzie to dostępny zaraz w przerwie, także na pewno, na pewno da wam kontakt do siebie.